Jesteś w pąku, chowasz się. Pragniesz dostrzec mam Grację, wdzięk, Twoją aurę, Ciebie w dłonie wziąć już teraz. Cieszysz się? Odkryję Cię dla świata. Wznosisz się jeszcze lżejsza w świetle. Płyniesz, kwitniesz, myśl. Mój czyn mocą jest miłość. Owoc ciała radość. Szczęście nie zaczyna nic, nie kończy się, wiecznie trwa. Też w nas biegniesz. Wyścig dawno skończył się. Już nie słyszysz mnie.